Eluwina ziomeczki, witam Was na moim kanale i dzisiaj macie oto taki świąteczny filmik, w którym będą Wasze pytania, które zadaliście na Q and A. Na wstępie życzę Wam wszystkich wesołych świąt. Przełamałabym się z Wami opłatkiem, no ale przez kamerę się nie da. I e, żebyście spędzili ten czas wspólnie ze swoją rodziną i się świetnie bawili. I fajnych prezentów Wam życzę. Tak jak już może spostrzegawcze osoby mogły zauważyć, obok mnie na prezentach siedzi Primeczka, którą na końcu filmiku każdy, kto zadał pytanie, może zdobyć. Jednak pytania tak bardzo mi się podobały, że będzie to losowanie, ale jedno pytanie od jednej osoby to jest jeden głos dla tej osoby, czyli jak ktoś zadał dużo pytań, ma dużo losów. A oto Primeczka. Juhu! Hejka! Też Wam życzę wesołych świąt. Będę prezentem dla jednej z Was.
A to są wasze pytanka, które żeście zadali. Jest ich naprawdę sporo. Więc Marta, czy ty jesteś gotowa na taki zestaw pytań?
Żeby się... Nie wiem, trochę się boję, dlatego kurczowo trzymam tą miskę.
A co tam masz w tej misce?
Losy, mówiłam już.
Aha.
Co ty brałaś?
Jeszcze nic.
Kadzidełka wciągałaś?
Dobra, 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 koniec, koniec. Zaczynamy z pytankami, jedziemy.
Okej.
Kto wymyślił nazwę Mirasia?
Okay. Wzięło się to ogólnie od... Kiedyś może znacie grę Movie Star Planet i tam wymyślałam nick i na początku miało być to Mira, bo bardzo mi się to imię ogólnie podoba, ale że było zajęte, no to wymyśliłam Miraskas, nie pytajcie. I y, potem postanowiłam, że to zdrobnię i z tego powstało Mirasia.
Dobra, pytanie numer dwa. Kto najbardziej chciał źrebaczka?
Y, ta, która siedzi za kamerą, ale ogólnie no to obie chciałyśmy. Obie planowałyśmy. Kasik była taka najbardziej za tym. I mnie do tego nam...
Było tak, było tak.
Pewnie zabiorę jej tego źrebaka i nie będzie go dotykać prawie, no ale...
Nie oddam, nie oddam. To będzie mój źrebak.
To na pewno, już widzę, jak z nim popyla.
Na jakim szkolnym etapie jesteś?
Jestem ogólnie w ósmej klasie aktualnie.
Masz jakieś odznaki i czy zamierzasz zrobić?
Mam brązową odznakę, ale planuję zrobić srebrną, którą miałam zrobić już w tym roku, no ale zaczęły się od kontuzji Primy i teraz jeszcze ciąża, no i nie pojechałam.
Czy Prima ma spinę z jakimś koniem?
Bo ona ma spinę z każdym koniem.
Jedyne to się przyjaźni z Bają od Pauliny, a aktualnie ma chłopaka obok swojego małego padoczka, ale go tylko kocha, kiedy on ją drapie, a tak to go nie lubi.
Hmm. A naprawdę jest tak, że Prima ogólnie lubi się z każdym koniem, ale nie lubi po prostu jak któryś jej włazi w dupę.
Nieprawda.
Wtedy już jest zła.
A tak prawie każdy to jej robi, więc nie lubi żadnego.
Nie lubi żadnego, ale yy, bez nich żyć też nie może.
Lubi, jak ktoś ją mizia. Lubi, jak ktoś ją mizia. Mała egoistka.
Dobra, kolejne pytanie. Masz jeszcze jakieś zwierzaki?
Tak, mam dwa owczarki niemieckie, demony i e, buldoga francuskiego, rybki i kota.
Oprócz fotografii i jazdy konnej masz jeszcze jakieś hobby?
Nie jestem... Konie to całe moje życie i wszystko wiążę z nimi.
No a paznokcie?
O, no w sumie jeszcze paznokcie, ale to tak dopiero się uczę.
Zdradzę wam, że ma Mirasia ma jobla na punkcie paznokci.
Tak, oczywiście. No szczególnie teraz te brzydkie, które ogólnie mam na palcach.
I będzie sobie robić hybrydy i będzie to nagrywać na kanał.
No dajmy, że tego nie słyszałam.
Gdzie mieszkasz?
W domu. W Opolu. Nie będę zdradzać agres agresów, żadnych agresów. <laughs> Nie będę zdradzać adresu, bo będzie jakiś ktoś mnie stalkingował czy coś.
<laughs> Może tak być. Kogoś wkurzysz w necie, to przyjdzie tutaj. Jak mają na imię twoi rodzice?
Nie wiem, czy mogę to upublicznić, bo to takie trochę RODO, ale jedna to Kasik, a, <laughs> a mój tata ma na imię Piotr.
Chciałabyś, aby źrebak był ogierkiem czy klaczą?
W sumie to wolałabym ogiera i potem go wykastrować, żeby był wałachem, no bo potem nie ma się problemów z rują, bo to było najgorsze, kiedy Prima nie była w ciąży. Jej humorki naprawdę były okropne. I jeszcze miała takie długie te ruje. Dosłownie miesiąc w miesiąc miała ruje.
<laughs> No. Było tak w zeszłym roku.
Tylko dziwię się, że jeszcze nigdy mnie nie obsikała.
<laughs> No tam czasem coś na buta zleciało przy czyszczeniu.
<laughs> Nie wiem, może tobie coś zleciało skądś.
<laughs> Mnie tylko ten glut oplótł. <laughs> Pamiętasz? Pamiętasz to było? Jak żeśmy do ogiera jeździli i wyleciało jej coś z, ze strefy pipi. <laughs> I o, oplotło mnie to.
Jak pajęczynkę.
Czemu zaczęłaś jeździć ujeżdżenie?
No bo jakoś nie mam popędu do skoków. Uważam, że mam więcej roboty w ujeżdżeniu i jakoś skoki nie dają mi frajdy. Nie mam jakiegoś uczucia wow, bardziej mam takie uczucie grozy. Wolę ujeżdżenie.
Ech, no dobra, to kolejne pytanie. Czy chciałabyś mieć kiedyś własną szkółkę?
No nie wiem, czy bym miała nerwy.
Na wodzy chyba. <laughs>
No właśnie nie.
Jak będzie się nazywać źrebak Primy?
Mamy za dużo propozycji już pomału. W sumie to ja jeszcze za bardzo o tym nie myślę, ale moja mama ma jakieś A D H D na tym punkt, na tego punkcie i nawet zaczęła wymyślać, żeby... Bo tu mam ogólnie książkę. Nie wiem, czy widać. Mamy książkę z imionami, jak nazwać konia, Jerzego Strzemiejanowskiego.
A jak się wstrzelił, nie? Strzemie ma nazwisko. <laughs>
I mama nawet już tak zaczęła wymyślać, że szuka imion nie na P i T, tylko na inne litery i nagle pojawia się P albo T przed. Na przykład. Gdzie to było?
Nie wiem, jest zaznaczone.
Na przykład Faraday. Faraday. Ja bym ją nazwała...
Daj na A, tam są fajne przykłady.
Ja bym ją na, na przykład nazwała Pipi. <laughs> Na przykład jest Adżanka, to ona by ją nazwała Padżanka.
No co, Padżanka, bardzo ładne imię.
Albo Pagrypina. Parchiduk?
No, Parchiduk.
Passal, Boże, co to za imię? Nigdy bym tak nie nazwała źrebaka.
Dobra. Top trzy maści i rasy koni.
Ogólnie Prima, muszę cię trochę z-, z-, zdradzić, ale najbardziej mi się podobają rasy też były.
Tak, rasy i maści, no.
No to zacznijmy od maści. No to kary, skarogniady, no i żeby Prima się nie obraziła, może ogląda ten filmik, nie wiem. <laughs> I kasztanowaty.
Tak, ma laptopa i Wi-Fi w boksie.
No niedługo będzie miała Wi-Fi. A z ras, no to zawsze mi się podobały fryzyjczyki, bo są bardzo wyjątkowe. Małopolaki, no i, ślą- no i Ślązaki.
I śląskie. Śląskie powinny być na pierwszym miejscu.
Nie, fryzyjczyki są na pierwszym.
No dobra, to lećmy.
Masz tą książkę w ogóle, po co mi ona? Wystarczy mi miska do trzymania.
Kolejne pytanie.
Ok.
Czym jest dla ciebie jazda konna i konie?
No, teraz jak już mam Primę, to stały się całym moim życiem i są tylko konie, konie, konie i wszystko od nich zależy.
A lubisz grać w bilarda? <laughs> To pytanie mi się najbardziej podoba.
W sumie to nie miałam okazji zagrać. Nie umiem.
Pytanie numer siedemnaście. Ile razy zamierzasz zaźrebić Primę?
Na razie starczy mi ogólnie jeden źrebak, ale może kiedyś.
Albo zaźrebimy klacz, jeśli się urodzi.
Wolę ogiera.
Klacz. Ale to na pewno jak już będziemy na, na swoim, na swo- będziemy mieli swoją stajnię, bo niestety e, trzy konie utrzymać to już jest bardzo duży koszt. Co i jak po narodzinach źrebaka?
No, chcę zastosować wczesne szkolenie koni.
Źrebiąt.
E, tam jeden kij.
Wczesne szkolenie źrebiąt, Marta to się nazywa.
Wczesne szkolenie źrebiąt. <laughs> Żeby ten koń był wyjątkowy i super.
A z Primką? Jakie plany?
Nie wiem, to typowy koń do wozu, więc może ją gdzieś zaprzęgnę. <laughs> Będzie dy...
<laughs> Do lasu, do, la, do lasu będzie dylać z drewienkiem.
<laughs> Na przykład. No tak na serio, no to może coś tam będzie dalej szła w, w ujeżdżenie. Nie no, na pewno będzie szła.
I srebrna znaka przede wszystkim.
Tak.
Ej, czekaj, co tutaj teraz w pytaniu? Czy źrebak też będzie iść w ujeżdżenie?
Jo. Będzie szedł. Na pewno. <laughs>
sto procent. <laughs>
Nie lubię skakać. Skoki są przereklamowane. Jest dużo osób, które chwalą się, że umią skakać, a tak naprawdę nie umią.
Nie umieją, się mówi.
Zobaczymy.
Czy masz zamiar zrobić świąteczny odcinek w stajni?
Możliw, możliw. Jak się, o ile się w niej pojawię. Nie wiem kiedy.
No nie no, jut-, yy, jutro musimy jechać.
Jutro w sensie dwudziestego piątego czy dwudziestego czwartego?
Jutro, czyli dwudziestego czwartego, bo nagrywamy... E, odcinek jest nagrywany dwudziestego trzeciego, żeby mógł e, ujrzeć światło dzienne e, na YouTube'a jutro, czyli w Wigilię.
Ale krejzolowskie. Żebyście zamiast siedzieć i żreć, mogli oglądać mnie.
I podziwiać. <laughs>
Co za plebs.
Hmm, dobra, czekaj, czy... Czy jak Prima będzie już w bardzo zaawansowanej ciąży, to będziesz jeździć na alcie?
Nie, chyba. Będę miała innego konia do roboty. I do tego jeszcze z Primą będę dużo czasu spędzać. Ogólnie to postanowiłam, że zacznę ją uczyć sztuczek. I będzie koniem pokazowym.
Już ją uczysz.
Znaczy, no już ją uczę. Umie wyrzut nogi, uśmiech i biega za mną.
<laughs> No, ostatnio nawet się galopem puściła za tobą.
Krejzolka.
Nagrywa się <laughs> dalej. W ogóle mieliśmy taką wtopę, że nagraliśmy chyba do dwudziestego piątego pytania.
Tak, nagrywa się. I się okazało, że niestety nagrywanie się przerwało.
I
I musimy nagrywać ponownie to samo. Masz zamiar <clears throat> zdawać srebrną odznakę na Primie? To co prawda już było, ale odpowiedz.
możliwe, że powiedziałyśmy to w tamtej, jak nagrywałyśmy. Nie wiem, czy teraz.
Ale czy na Primie, bo możesz zdawać na innym koniu.
No chyba na Primie.
<laughs>
O ile jej nie sprzedam, jak mnie zdenerwuje. No żartuję, nie bierzcie na serio tego. Nigdy bym...
Traktuj... Czekaj, bo... Aha, czekaj, bo mi się te y, pytania mi się pomerdały tutaj.
Co za lolka!
E, kiedy zawody ujeżdżeniowe?
Ogólnie jak ogarnę Primę, bo ona jest jakaś taka dzika trochę na razie.
Jakie figury ujeżdżeniowe potrafi Prima?
Nie wiem, jest beztalentna.
No i jak potrafi?
Umie zagalopowanie ze stępa. Niby umie chody boczne, ale dębuje, bo się wkurzy.
No ale umie, umie ten, y, zmianę nóg co trzy takty.
No ale beznadziejnie. Ale takie to nie jest taka dobra zmiana nogi.
No dobra, no ale coś tam...
Robi to...
No ale je, już jest jakiś zalążek, potrafi, nie?
No ale nauczyła się źle. Mój błąd, że ją zaczęłam uczyć, nie mając za bardzo o tym pojęcia. I nie robi tego tak fajnie od zadu, tylko tak... A se może przeskoczę coś tam tyłem.
Ale facto de facto Prima wcześniej u poprzedniej właścicielki jeździła y, ujeżdżenie w P, także takie podstawy to powinna znać.
No nie jesteś pewny.
Czy masz zamiar w przyszłości wystartować w kawaliadzie?
No, <laughs> na razie chyba nie mam ani predyspozycji ja, ani koń do tego. Tam trzeba mieć naprawdę normalnego konia, który umie te figury już tak, o.
Za co lubisz Kalait?
No ogólnie za wszystko traktuję, ale w sensie, że stajnie, czy ludzi tam?
No tak, jest, no, no stajnie ludzi, no to no, stajnie budują ludzie, więc też chodzi o ludzi, nie?
No to ludzi... No to ludzi tam traktuję ogólnie jak rodzinę, są to najlepsi przyjaciele moi, e, zawsze poprawiają mi humor i są super wyjątkowi. No a samą stajnię, w sensie budynek, no bo jest tam fajnie, przytulnie i koń tam mieszka. A no i jeszcze karmią mojego konia i wypuszczają.
No i, i dbają bardzo one o Primusie. To taki, taki nasz, dru- nasz drugi dom, można powiedzieć. I zawsze jak, przy, jak przy, przy, przyjeżdżamy do stajni, to potem nie chce nam się wyjeżdżać, bo tam jest tak fajnie.
Prawie pierwszy. Siedzimy prawie do dwudziestej w nocy.
No, a czasem nawet i śpimy tam, <laughs> jak nam się nie chce do domu wracać, to śpimy.
Musimy.
W jaką porę y, lubisz jeździć, a w jakiej mniej?
Wiosna jest taka spoko. Jak nie pada deszcz, tak maksymalna temperatura to, temperatura to dwadzieścia dwa stopnie, jest wtedy naprawdę spoko. Tak, żeby można było na luzie w krótkim rękawku jeździć i najmniej?
A w której najmniej? Jak pada deszcz, to jest tak chamsko. I jak jest zamrożono podłoże.
Nie. Jak jest... Nie. Nie. Jak jest lato <laughs> i trzydzieści parę stopni. Parę razy miałam sytuację, że prawie, prawie zemdlałam.
Ile masz, y, ile masz flo i pucharów?
Tak parę, dwa, trzy, a w lotach więcej. Tak dla rekrea- rekreanta, w których ma marzenia, żeby być w sporcie, to tak spoko.
Jeśli poznasz przystojnego chłopaka, jak na przykład Leonardo DiCaprio, Daniel Craig lub Gebauer, <laughs> to kto będzie na pierwszym miejscu? Chłopak czy koń? A może najważniejszą osobą w twoim życiu jest któryś z rodziców, na przykład ojciec? Na bank cię wspiera i wierzy w ciebie.
No oczywiście, że ojciec. Konia bym w ogóle wyrzuciła. A oczywiście, że ojciec, no bo on nawet ze mną do stajni zawsze jeździ i jeździ w pełnym zasadzie, przysiadzie. <laughs> Pozdro, tato.
Nie ma to jak pytanie od taty, nie? <laughs> Najpoważniejszy upadek. To chyba ten z Primy, nie? Nie, najpoważniejszy to był ten, co tak cię przytkało na Astrachanie.
No.
To było takie, że aż Marta nie mogła oddychać. Tak prosto na plecy pff, spadła. No.
No i nie mogłam oddychać i...
Prawie ją reanimowali. Będziesz jeszcze kiedyś jeździć na alcie?
No, jak pani Kasia poprosi, żeby ją rozruszać.
Ulubione zwierzę poza końmi. Może jeżozwierz? <laughs> Ktoś ci tam sugerował w komentarzach.
No ogólnie, no to loja jest czasem fajna, a to owczarek niemiecki. Koty są spoko.
A w ogóle, Marta, zapomniałaś y, powiedzieć, że masz jeszcze pająki.
Lubię koty. A no właśnie. Oto pająk jest najlepszy.
Marta ma trzy pająki. Ile masz zwierząt? O Jezu.
Było to już chyba.
No było, dużo. O Jezu.
Dużo.
Trochę ciężko by wymieniać wszystko. Marta y, zawsze sprowadza te wszystkie zwierzęta do domu i potem mamy ich dużo i nie wiemy, co z nimi robić.
Kocham kotki.
Wszystkie znajdy przynosiła mi do domu.
No bo kotki są fajne.
Strasznie.
Kotki są takie milusie, puchate.
Znajdy przynosiła, te rodziły i w ogóle był high life. Mieliśmy kociarnię w domu.
No to było fajne. One mnie, te kotki mnie tak kochały.
Stop!
Nie!
Koniec. Następne pytanie. Podobają ci się nauszniki rogi renifera?
Kocham koty.
A czy rogi renifera ci się podobają?
Są spoko.
Ubieraj to. Chciałabyś współpracować z jakąś firmą? Ej, no ale skup się na pytaniach.
No tak.
Łaska.
Nie wiem jaką w sumie.
Yy, największe marzenie jeździeckie.
No pewnie, żebym dalej się rozwijała i kiedyś w końcu startowała na przykład w Grand Prix. O, na pewno chciałabym, może nawet nie startować w zawodach, ale chciałabym e, szkolenia z takimi, nie z Polski nawet, z takimi gwiazdami ujeżdżenia. To jeszcze po, najlepiej, żeby było to połączone z jeździectwem naturalnym.
Twoja pierwsza stajnia.
No to stajnia Wiwat. Taka przydomowa stajnia duża.
Ile lat ma Lucek?
Nie wiem, chyba pięć.
Jakiej rasy jest Prima?
N N. Znaczy nie, w sumie jest S P, bo...
Nie, no jest S P, no tylko ojca ma.
No S P, no!
To było to jakieś niefortunne, dzikie krycie. Mieszkacie w domu czy w bloku?
Domu.
W którym miesiącu ciąży jest Prima? Teraz już w dziewiątym.
No, za trzy miesiące rodzi.
Czego chcesz nauczyć rybaka?
No w sumie podstaw wszystkich, nie? Podawania nóg, chodzenia, chodzenie na uwiązie.
Ale bo mi się penis za głowy przypomniał. No wszystko co...
No wszystko, co powinien źrebak umieć, no.
wszystko.
No po prostu, no. Będziemy go wychowywać tak, żeby umiał wszystko. I był spokojny i, i, i niczego się nie bał.
Jo!
Stresujesz się przed porodem? Chyba każdy by się stresował.
No na, na, a na razie staram się o tym nie myśleć. Gorzej będzie, bo będę miała niedłu- wtedy niedługo zaraz egzaminy.
W jakiej stajni trzymasz Primę? No to w Kalaitach, no to już było.
W stajni Kalait.
A z jakiej firmy polecasz kantary?
Z kantary, no to ogólnie mam mój ulubiony kantar z bazę, który Primka nosi na co dzień. Czekajcie. Ten.
<laughs> No, na filmikach często widać ten kantar. Jest niezniszczalny.
Może, może,
Primusi kupiłam. Obiecałam jej, że jak się okaże, że jest źrebna, to kupię jej piękny, taki świecący
no to jak możecie zauważyć, jest brudny, a to dlatego, że pani Primusia swój kantar z bazy zgubiła na pastwisku, zataplała go w gównie i musi, musieliśmy założyć jej ten.
kantarek. I zdeptała. I niestety zbrudziła go też.
I oczywiście już też jest cały z gówna, bo też, też go zrzuciła.
Bo go zgubiła. Co lubisz najbardziej w Primie?
No to ogólnie jest bardzo fajną kobitką rudą i jest moją ziom, ziomuwencją i w sumie to jest identyczne jak ja i to w niej, lub, to, to w niej lubię.
Ogólnie...
I jesteśmy no jak siostry bliźniaczki tak trochę.
Siostry.
Coraz więcej zauważam, że mamy te same wspólne cechy. Nie wiem, czy to ona uczy się ode mnie, czy ja od niej, czy po prostu jesteśmy tak, mamy takie identyczne charaktery. Ale mamy podobny tok myślenia.
Jakie masz plany na przyszłość?
No, y, chcę zostać weterynarzem koni. Koni? Może trzeba będzie jakąś ten macicę wsadzić krowie czy coś.
Czy ty się, Marta, nie będziesz bała tam tak wziąć te takie, takie, takie coś wziąć i tak tam ręką? Ja bym nie mogła, nie. Już, mi się już, nie, mi już niedobrze. Jak ja widziałam no, ten, ten filmik z tą macicą wypadniętą, przecież to było obrzydliwe. Ja nie wiem jak...
<laughs> Ja na początku nie zakumałam, skąd ona wypadła. <laughs>
Czym najbardziej się interesujesz?
Końmi.
Twój najpoważniejszy upadek z Primy.
No to glebłam, znaczy jeżeli chodzi o taki, co do teraz mam blokadę, no to ostatni upadek na przeszkodzie, co zakończyła całkowicie naszą karierę skokową.
Ile jeździsz konno?
Nie wiem, już będzie jakieś dwa i pół roku chyba, nie?
Hmm. Ile czasu Prima jest twoja? W sumie dwa lata.
Prawie, bo dopiero w kwietniu będą dwa lata.
Zaraz będzie, no. Eee, ile masz koni?
Koni? To jednego. Opiekuję się jednym i trzeciego w brzuchu. Znaczy nie moim. <laughs>
No ja nie wiem, czy... No, mieliśmy jeszcze kucyka, ale sprzedałam.
Poszedł papa.
Jak pamiętacie, mamie.
Nie wiem, bo nie oglądają moich filmów. Nie chce im się.
<laughs> Powinni oglądać.
Tak się staram.
No tak, już masz te czapraki, to zadam ci kolejne pytanie. Który czaprak ze wszystkich, które posiadasz, najbardziej lubisz?
Sorka za syf z tych czapraków, bo nie były.
No gdzie mi tutaj na umytą podłogę rzucasz?
O nie. <laughs> Bo ten jest fajny. Jest eskadrona i fajnie wygląda na primie. A jeśli chodzi o takie <clears throat> na lato cienkie czapraki, to ten jest naprawdę gituwa. Jest bardzo fajny. Jest, nie jest taką szmatką, ale jest taki dość sztywny i lekki.
To jedziemy z kolejnym pytaniem.
Poszło! Dawaj, Kaś!
Jakie jest pełne imię Primy?
Prima Aprilis M K.
Co oznacza M K?
Może to być od Marta K albo od y, Marta i Kasik.
Ogólnie, yy, no ogólnie na, yy, wszystkie konie, które będziemy posiadać, to będą taki charakterystyczny po prostu, yy, jak to się zarostek, zarostek, zaimek, za, <laughs> za co?
Jo! A poza tym przyrostek.
Jak to przyrostek to przy, przed, a to jest chyba jakiś zarost.
Nie, jest prze, przedrostek, jest przed, zarostek jest w środku, a przyrostek jest na końcu.
No. Aha, no to, to, to jest taki, taki przyro, przyrodzonko takie.
Przyrostek.
Jaka była historia kupna Primy?
No to pojechałam, zobaczyłam, powiedziałam, że jest fajna i wróciłam, kup- zapłaciłam i przywieźli mi ją.
Ogólnie to mieliśmy tylko jechać, pojechać ją zobaczyć. Bo ogólnie na, na, nastawiliśmy się na dużego konia, ponad metr siedemdziesiąt.
Ale ja stwier-
Najlepiej y, jakiegoś takiego cięższego Wielkopolaka albo Ślązaka, a przyjechaliśmy z takim chuchrem ledwo metr sześćdziesiąt to ma, na cienkich nóżkach, y, z malutką główką. Masakra, ja, ja nie wiem.
Ale ja stwierdziłam, że...
I to jeszcze rude. I myśmy nie chcieli rudego konia.
Jeszcze, ja stwierdziłam, że ją kocham i
Co byś zrobiła, gdybyś dowiedziała się, że twój chłopak ma alergię na konie? <laughs>
wrzuciłabym go do gnojoku.
Rzuciłaby chłopakiem. Czy według ciebie da się pogodzić miłość i konie? Czy trzeba z czegoś zrezygnować?
Jo! Nie.
Nie da się pogodzić, czy że...
Da się pogodzić. A jak coś mu się nie podoba, no to niech sp- spada.
Aha. Proszę Państwa, proszę Państwa, to jest bardzo zdrowe podejście. To jest bardzo zdrowe podejście.
Jak się chłopakowi koń nie podoba, to wy traktujesz jeździectwo oraz opiekę nad końmi jako hobby, czy e, wiążesz z tym swoją przyszłość?
To i to. Planuję przyszłość z końmi, ale też traktuję jako hobby.
Sposób na życie mam. Wolałabyś, aby Prima urodziła ogierka czy klacz? I dlaczego?
Ogierka, a to dlatego, że nie będzie miało rui. A poza tym ogiery fajne są, bo one są takie bardziej umięśnione, większe na pewno. I temperament.
Tam temperament, mam to temperament.
Powiedziałam temperament.
Temperament. A ja bym tam wolała klacz.
Temperament. No bo to jest dziwne.
Chłopiec czy dziewczynka? Nie, <laughs> do teraz się zastanawiamy, o co chodzi. Czy chodzi <laughs> osobą, która zadałaś to pytanie.
Nie jestem w ciąży.
Czy to chodzi o dziecko, czy to chodzi o dziecko, końskie dziecko? <laughs> Ile lat ma twój kuń?
Mój koń? dwanaście chyba.
Ulubiona maść. Maść.
Ulubiona maść. Maść.
Maść.
Masić.
Którą się najbardziej lubisz smarować? Maścią. <laughs>
Końską.
Uwaga. Uwaga. Zadaję ostatnie pytanie.
Znowu nam z- ucięło.
Znowu nam ucięło i znowu musimy nagrać bis. Czy lubisz konie zimnokrwiste?
Jo! Fajne są. To takie szajerki.
Tak. Takie są fajne, że nigdy go na oczy nie widziałaś. <laughs>
<laughs> No musimy powtarzać ten temat.
Dobra, koniec tego gadania.
Losujemy. Już mam losować?
Weź Primusie w ręce.
Może ty losuj.
Uwaga, uwaga. Zaczynamy losowanie i wybieramy osobę, która zaopiekuje się tą piękną, rudą niewiastą.
Uwaga.
Kogo wylosowałaś?
Uwaga, uwaga. Wylosowałam oka orkę podłoga horses. Uhu! Siemka! Jadę do ciebie! <coughs>
<laughs> Zejdź mi z kadru, bo nie, nie mogę ten... No co jest? No ja pierniczę. O, jest. Proszę bardzo. To jest osoba, która wygrała tego pięknego, rudego konika. Na pamiątkę, czekaj, wsadź mu za kantar ten.
I takim oto przyjemnym i miłym i świątecznym akcentem kończymy ten odcinek. Patrzcie, jak fajnie Prima ujeżdża jednorożca. Koń ujeżdża konia. I chcę was serdecznie pożegnać. Buziaczki. Mua! Wesołych świąt, pamiętajcie, ja zawsze z wami jestem na świętach. Możecie sobie mnie wyobrazić w tym jednym miejscu dla nie, niechcianego, znaczy dla <laughs> niespodziewanego.
Wędrowca.
Dla wędrowca. Możecie mnie sobie tam wyobrazić, zawsze z wami będę, bo jestem wierna dla moich widzów. Lowki. Mua! Buziaczki! Pa, pa!